Jeszcze nie śpisz?
W zasadzie to już jest prawie trzecia w nocy i siedziałem tu na lotnisku i czekałem na zawodników, żeby zdobyć ich autografy.
Jesteś zadowolony z tego, jak grała reprezentacja?
Jestem... Zależy na których meczach. Z Austrią to tak nie bardzo, ale dzisiaj z Francją dobrze zagrali.
I zdobyłeś autografy?
Tak.
Kogo?
Zdobyłem na przykład Łukasza Skorupskiego, Marcina Bułki i Jakuba Kiwiora i, i na przykład jeszcze Karola Świderskiego.
Zrozumiem, że to dopiero początek twojej przygody z reprezentacją, będziesz śledził kolejne mistrzostwa.
Na pewno tak.
Rozumiem, czyli zadowolony jesteś i w ogóle ci się nie chce spać.
No ale nie chce mi się spać, czuję się, jakby była dwudziesta pierwsza, a nie trzecia w nocy. No i co? I do domu teraz.
Piłkarze zostawili serce na boisku, szczególnie dzisiaj. Trzeba wspierać drużynę, szczególnie w złych momentach. I przede wszystkim trzeba mieć pasję w życiu, dlatego warto tu było przyjechać, bo piłka nożna to moja pasja, a reprezentacja Polski to moja najlepsza ulubiona drużyna. Dlatego warto było.
Wielu mówi, że te Mistrzostwa Europy to były dla nas katastrofą. To pan się z tym zgadza, czy nie?
Nie, nie zgodzę się z tym totalnie. Te mistrzostwa były fundamentem pod to, co zobaczymy w następnych miesiącach. I przede wszystkim odkryliśmy dla kadry Urbańskiego, który będzie ogromną rolę pełnił w naszej drużynie.
Fajna tradycja, że cała kadra mimo no, słabego wyniku przyjeżdża i wita się z kibicami.
Tak, to jest na pewno zasługa Michała Probierza, trenera reprezentacji Polski. Wcześniej za Santosa tego nie było, ani za Michniewicza. Dlatego uważam, że Michał Probierz nie tylko dlatego, ale też między innymi powinien zostać. No i mam nadzieję, że będą dobre wyniki oraz, oraz awans na Mistrzostwa Świata.